Siemaneczko, witam Was na kanale. Dzisiaj coś z turystyki mamy. Jest to mój sprzęt, który kupiłem już ponad miesiąc temu. Zarejestrowałem i ujeżdżam. 1000 km ponad zrobione. Dokładnie 1079. Także już coś mogę o nim powiedzieć. Będą to słowa uznania, jak i słowa krytyki. Słowa krytyki za dużą masę. Jednak wiedziałem, ile ona waży. Ponad 200 kg masy to jest naprawdę sporo. Co czuć naprawdę przy manewrowaniu tym motocyklem na parkingu. Czujemy tą masę, że ona jest duża. Jak już zaczniemy jechać tym motocyklem, to motocykl zaczyna fajnie się prowadzić, fajnie jechać. No, gdyby nie to sprzęgło, tylko suche. Ja tak naprawdę, słuchajcie, sprzęgło się kończy. Jak ją dostałem, jak ją robiłem jazdy próbne i pierwsze 300 km nic nie klekotało, nic nie strzelało, nie stukało, sprzęgło łapało od początku. Ona, podejrzewam, że dużo stała, bo zobaczcie ten przebieg. I ten przebieg jest oryginalny, udokumentowany. Na motocykl 29-letni. To jest kurwa nic, jeszcze takiego turystyka to jest naprawdę bardzo mało. No i ja od razu ogień i rura, nie? Mówię, zobaczę, co to potrafi. No i po tych 300 km dawania w rurę, no niestety, no to sprzęgło jednak tam się coś poluzowało. I no łapie od połowy, szarpie dosyć, ale się nie ślizga i da się jeździć, także nie narzekam. Dwa potężne kufry. Możemy otworzyć nawet je. Mogę otworzyć. Otworzę tego kufra, tu mamy kluczyk, to jest kluczyk do stacyjki. Jaki? Zobaczcie. Tu już coś wejdzie. Tu już jakieś parę ciuszków wejdzie. Jakiś strój na deszcz. Butelka wody, nie jedna. Lub kilka piwek, jak kto lubi, gdzieś w trasę, jak lecicie, czy na biwak, to można tu coś rzucić. Łatwo się zamyka. Kufry są fajne w kolorze nadwozia. Zobacz, cyk, zamknięte, cyk, jest. Fajnie też się ściąga, przekręcamy też. Cyk, tak, przekręcamy. I tylko jedną rączkę łapiemy. Jak chcemy otworzyć, to łapiemy te dwie i otwieramy. Zamykamy. Mamy kufr ściągnięty. Teraz muszę trafić jeszcze tutaj we wszystkie zakamarki. Tam trzeba trafić, tu trzeba trafić. I jest zamknięty kuferek ładnie, elegancko. Dobra, o silniku trochę powiem teraz. O masie już było, że masa się nie czuje. Masy tej się nie czuje, jak już się jedzie. No to prawda. Jedzie wyśmienicie. Pozycja za kierownicą jest genialna. Nic się nie męczy. Mamy fajną kierownicę, dosyć ciekawą. Ona jest tu zamocowana pod półeczką. Tutaj taka jest dosyć spora. Mamy regulację pełną. Zobaczcie, tutaj macie ząbki, mamy znaczniki, możemy sobie przesuwać do przodu, do tyłu.
Także to jest fajna bajera. Jest naprawdę bardzo wygodnie, smukły zbiornik. Super, super, naprawdę. Elegancko. No pojazd oferuje dosyć dobrą ochronę przed wiatrem. Mamy tu regulowaną szybę, zobaczcie. To można ją regulować, ja mam na maksa ją otworzoną, bo jednak tam wolę, jak mi w kask nie napierdziela struga powietrza, ale jeszcze tutaj na trasę chcę sobie kupić deflektor i wtedy zobaczę, czy będzie już dużo, dużo lepiej powinno być. Silnik mamy tutaj 1100. Jest tam chyba 90 koni albo coś koło tego, nawet nie sprawdzałem dokładnie. 92 konie chyba. No mocy tu nie ma, słuchajcie. Jeżeli ktoś się spodziewa jakichś atomowych przyspieszeń i naprawdę fajnego, fajnego jechania, no to tego nie ma jeszcze. Ja jeżdżę nieraz z moim braciszkiem i on waży ponad stówę, także ten motocykl już automatycznie, no czuć to, że to jest mało mocy, z którą też jeżdżę nieraz moją, która też trochę waży, znaczy waży, mało waży dziewczyna, bo jest drobna, ale czuć to, jeżeli jest bardzo wrażliwy na obciążenie ten silnik, nie? Czuć od razu, że tam kurde brakuje tej mocy. Charakterystyka tego silnika i to jest chyba taki mój największy ból, że ten silnik szarpie jak singiel, wiecie? On naprawdę szarpie jak singiel. Ja się tego w ogóle nie spodziewałem. Potem zrobiłem jazdę próbną, sprawdziłem wycieki. Silnik chodził, nagrzał się, nie było żadnego dymienia, sprzęgło działało. Także no mówię, biorę. Chciałem zawsze mieć BMK. Od kilku lat już w sumie chorowałem. Kiedyś się przejechałem GS-em i mówię, kurde, do mojego szwagra. Mówię, stary, mówię, kurwa, ja muszę kupić kiedyś sobie BMK. Marzenie spełnione. Więcej BMK już nie kupię. Nie podoba mi się ta charakterystyka w ogóle. Wolę Japonię, nawet V-kę, nawet singla, bo wtedy wiesz, że to jest singiel. Tu mamy boksera. Także szarpie trochę na niższych biegach. Długo się silnik nagrzewa. Tu mamy ssanie, słuchajcie, tutaj. To ma w ogóle wtrysk, nie? Ale jest ssanie. Długo się nagrzewa, naprawdę. Wkurwia mnie to po prostu, nie? Że muszę naprawdę parę kilometrów przejechać, kurde, przejechać w mieście, żeby on mi nie gasł, nie? Jak już się nagrzeje, to w ssanie wyłączam. Mamy dwustopniowe ssanie. Jeszcze raz to pokażę. Mamy tak i możemy tak sobie nawet do odpalenia przytrzymać i wtedy lepiej odpala. Jedna pozycja, druga pozycja i wyłączona. Tak? I tak, no, dokładnie. Także spoko, 20 ponad litrów zbiornik paliwa. Starcza na długo. Można się cieszyć długą jazdą. Kufry. Suche sprzęgło, jak już mówiłem. No nie jest to jakoś, kurde, super rozwiązane.
Chyba ja nie jestem jakimś fanem, szczególnie BM-ki, wiecie? No, coś tu mi hałasuje. A poczta. <clears throat> Pozycja kierownicy, jak już mówiłem, rewelacyjna. Siedzi się bardzo wygodnie. Plecy dosyć mocno wyprostowane. Ochrona przed wiatrem. Duża masa. Fajnie wyglądające cylindry. R-ka mi się bardziej podobała, jak już mówiłem, byłem oglądać R-kę, później byłem oglądać tą. I byłem na R-kę nastawiony. Ale później mówię, jeżeli ja będę robił dłuższe trasy, no to kurde, musiałem tam kupić szybę, pierdoły. No to stwierdziłem, że wolę większą osłonę przed wiatrem i kupiłem właśnie RS-a. O, ABS-ik, to mam link do ABS-u z tej strony. No mówię, ten ABS a raz działa, raz nie działa. Bardzo, bardzo wrażliwe. Te motocykle są na nie pojemność baterii, amperogodzin, tylko tam jakiś inny czynnik jest ważny, ja to czytałem, ale nie pamiętam dokładnie, co to było. Co jest najfajniejsze? 3-stopniowa regulacja siedzenia, słuchajcie. 3 stopnie ma. Jest na najniższym, bo ja jestem konus 1,74 m, tam z parę milimetrów jeszcze. Dosięgam stopami do ziemi. Jest na maksa obniżona mamy. To jest druga chyba sztufa, drugi poziom jest jeszcze wyżej, także zobaczcie tutaj, no, do jakiego poziomu to dochodzi. To jest piękne, pięknie rozwiązane. Świetna idea, świetny pomysł, bo możemy sobie to regulować w dosyć dużym stopniu. No i wygląd tego motocykla, no on jest już, czuć, że ma, widać, że ma swoje lata. Nie widać tak po nim, że nie jest zniszczony czy coś. No ale ten design jest naprawdę, ten przód trochę upośledzony, moim zdaniem. No jest trochę dziwny. Nereczki są. Mogę normalnie teraz jeździć w kierunkowskazu, nie włączać. To tak podobno jest, że nie trzeba. Co dobra rzecz jeszcze jest, mamy dostęp dosyć dobry do paska alternatora. Mamy tutaj pokrywę, 4 śruby. Ściągamy i zaglądamy, co tam jest, co tam się dzieje, co tam się stało. Do sprzęgła nie jest taki dobry <laughs> dostęp jak w Japonii poprzecznej, bo jest jeszcze Pan Europan, gdzie takie samo sprzęgło jest. No i to mnie troszkę deprymuje, że trzeba będzie po motocykle, jak się sprzęgło skończy, jak ja tak długo będę go miał w ogóle, no to będę musiał jednak go rozpołowić, nie? Nie ma jakoś specjalnie dużo pracy, jest tam kilkadziesiąt śrub do odkręcenia, no ale to jednak jest duży, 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 duży Aufwand, jak to się mówi. No, dużo trzeba ściągnąć. No ja tego prawdopodobnie robić nie będę. Fajnie wchodzi w zakręty, dobrze się składa. Nie czuć tego ciężaru w zakrętach.
Także jest elegancki. Dobra, słuchajcie, już będę kończył, bo mam prawie 10 minut film. Tu mamy ten telelever, co mówiłem już. Także wahacz z przodu, wahacz z tyłu. Dobrze się hamuje. Łatwo koło, jak ABS nie działa, łatwo koło się uślizguje z przodu, bo on nie nurkuje praktycznie i rach ciach i już mamy poślizg koła. Także jak jest ABS, to jest lepiej w tym motocyklu. Dobra, tak wygląda. Jeździ bardzo dobrze. Charakterystyka, jak już mówiłem, słaba, jak dla mnie. Duży moment obrotowy, czuć to. Potrafi tam z 60 do 120 na trójce, czy na dwójce na obrotach, jak go wkręcimy, no to on idzie, nie? Nie jest to atomowe przyspieszenie, ale idzie fajnie. Dobry sprzęt, dosyć wytrzymały. No ale to nie jest dla mnie sprzęt, to nie jest mój w ogóle, nie moja bajka. No, dobra, na razie ma. No zobaczcie tutaj jeszcze. Jestem w takim miejscu, gdzie tu ludzie sobie graffiti robią. Można normalnie, legalnie przyjechać sobie zrobić graffiti. Nie wiem, jak tam się dogadują, żeby po sobie wszystkiego nie zmalowywać zaraz za razem. Ale tak to wygląda. Jest fajnie, ciekawie. No, dobra, na razie ma.